Marzyłeś kiedyś o A I, które zrobi za ciebie film z obrazem, dźwiękiem i realistyczną akcją? OpenAI właśnie pokazało Sora dwa i na pierwszy rzut oka wygląda to jak właśnie spełnienie tych marzeń. Audio generowane razem z obrazem, dużo lepsza fizyka, a nawet opcja, żeby dodać siebie do dowolnej sceny. Brzmi jak rewolucja, ale gdy zobaczyłem, jak Sora dwa działa naprawdę, jako pakiet, mocno się zawiodłem. I zaraz powiem Ci dlaczego. W tym filmie dowiesz się, co Sora dwa robi świetnie, gdzie kompletnie zawodzi i co najważniejsze, czy w ogóle warto się tym interesować, jeśli jesteś twórcą, marką lub po prostu entuzjastą A I. Sora dwa to flagowy system OpenAI do generowania wideo i audio. Wersja dwa dużo lepiej odwzorowuje prawa fizyki, działa przewidywalnie i potrafi utrzymać większą spójność w dłuższych ujęciach. Po raz pierwszy w modelu Sora wideo i dźwięk powstają synchronicznie. Mamy dialog w wielu językach,
Knowledge is not a destination, it's a companion for the road. Und wenn wir gemeinsam gehen, lernen wir, dass jede Frage mehr Türen öffnet, als sie schließt.
wszystko w jednym przebiegu. To ważne, bo dotąd trzeba było sklejać warstwy z różnych narzędzi i doklejać audio do niemych filmów. Co wyraźnie rzuca się w oczy, to realizm i zachowanie obiektów w ruchu. W materiałach demonstracyjnych widać sceny, które zwykle powodowały wiele problemów dla generatorów wideo. Przewrót w tył na desce, układy gimnastyczne, jazda figurowa na lodzie, z kotem na głowie. Z kotem na głowie? Zamiast oszukiwać rzeczywistość, Sora dwa częściej popełnia realistyczne ludzkie błędy, na przykład nieudane triki na deskorolce. I to jest dobry znak dla symulacji świata. OpenAI podkreśla, że model lepiej rozumie dynamikę kolizji i reguły fizyki. W praktyce przekłada się to na mniej deformacji i błędów przy generowaniu obiektów. Druga kluczowa rzecz to kontrola i narracja. Do tej pory wiele generatorów zmuszało do pracy ujęcie po ujęciu. Tutaj udaje się tworzyć dłuższy klip składający się z wielu scen, z zachowaniem tak zwanego stanu świata pomiędzy ujęciami. Postać pamięta, co trzyma, rekwizyty nie znikają między cięciami, a plany i kadry układają się w coś, co przypomina mini historię. To duży krok w stronę faktycznego opowiadania historii. Kolejna nowość to wbudowane audio. Model generuje dialogi w wielu językach, efekty i rozbudowane tła dźwiękowe w tym samym przebiegu co obraz. W przykładach słychać nawet naturalny pogłos odpowiadający przestrzeni, na przykład sala wykładowa czy ekstremalny wiatr.
No, we pushed to the seven now.
Technologicznie to duży plus, produkcyjnie o tym za chwilę. I wreszcie Cameo, czyli zdaniem OpenAI taka wisienka na torcie w Sora dwa. Twoje krótkie nagranie w aplikacji Sora z wideo oraz audio z zadanym tekstem i ruchami głowy dla sprawdzenia autentyczności pozwala modelowi nauczyć się Twojego wyglądu oraz głosu. Od tego momentu możesz tworzyć dowolne sceny filmowe ze swoim udziałem oraz udziałem znajomych, którzy udostępnili Ci swojego awatara, a nawet z udziałem Twojego psa. Masz również zakres kontroli nad udostępnianiem swojego awatara innym. Do tego ustawienia, jak chcesz być przedstawiany oraz prawo do usunięcia materiałów z Twoim cameo w dowolnym momencie. Jeśli patrzymy wyłącznie na to, co potrafi model, to dla twórców otwierają się trzy ścieżki. Po pierwsze, krótkie filmy reklamowe. Kilkanaście sekund, dynamiczna akcja, spójny produkt w kadrze, narracja wygenerowana razem z obrazem. Po drugie, krótkie filmy fabularne. Proste scenariusze z dwoma lub trzema ujęciami. Po trzecie, szybkie testy koncepcji do większych produkcji, gdzie liczy się ogólna choreografia, rytm i scena. Właśnie w takich zadaniach poprawiona fizyka i spójność świata robią różnicę. I tutaj dochodzimy do największej niespodzianki. Sora dwa debiutuje wewnątrz nowej aplikacji Sora. Na początku tylko w wersji na iOS i tylko z zaproszeniem. Jest to w zasadzie nowa platforma społecznościowa ze strumieniem treści innych twórców, profilem, obserwowaniem, lajkowaniem, remiksami i tym podobne. OpenAI mówi wprost: nacisk kładzie na tworzenie, a nie bezmyślne scrollowanie. Stąd między innymi priorytet dla treści od znajomych i sterowanie rekomendacjami poprzez język naturalny. A w przypadku młodszych użytkowników ograniczenia oglądania i surowsze ustawienia cameo. Filozofia strumienia treści jest więc świadomie nastawiona na ograniczenie bezmyślnego scrollowania. Tylko że z punktu widzenia twórcy producenta to wciąż zamknięta, mobilna platforma społecznościowa, do której jeszcze nie wszyscy mogą wejść. Ponieważ Sora dwa startuje tylko na iPhone'ach, tylko w U S A i Kanadzie i konieczne jest posiadanie zaproszenia. Po uzyskaniu zaproszenia da się też korzystać z Sora dwa poprzez stronę internetową Sora. Na starcie Sora dwa ma być początkowo darmowa, z dużymi limitami, ale ograniczona mocą obliczeniową. Dla użytkowników ChatGPT Pro ma pojawić się wariant Sora dwa Pro o wyższej jakości, a w planach jest też dostęp przez A P I. To dobra wiadomość w długim terminie, ale na dziś to wciąż tylko zapowiedzi. OpenAI znakuje eksporty filmów z aplikacji animacją Sora oraz wprowadziło mechanizmy pozwalające identyfikować materiały pochodzące z Sora poza platformą, w tym oznaczenia pochodzenia klipu C dwa P A. To odpowiada częściowo na problem deepfake'ów i niezamierzanego obrotu treściami. Jednocześnie z perspektywy zastosowań komercyjnych widoczny znak wodny na eksporcie to realna bariera, ponieważ ciężko jest użyć takie oznakowane wideo do płatnej kampanii lub innego profesjonalnego zastosowania. Pozostaje nam więc tylko dalej oglądać ludzi spotykających wielką stopę, unoszących się nad ziemią lub zwierzęta superbohaterów. Gdyby nie te problemy i ograniczenia, powiedziałbym, że Sora dwa to świetny krok naprzód. Ale praktyka wygląda tak. Generacje klipów wideo trwają od pięciu do dziesięciu minut, co nie jest żadnym usprawnieniem w porównaniu do poprzedniej wersji Sora i jest dużo wolniejsze niż na przykład Google Veo trzy i nie daje możliwości do kreatywnej iteracji. Do tego dostęp tylko na iOS i na razie w dwóch krajach. Poza aplikacją eksport jest oznaczony animowanym znakiem Sora, a sama ścieżka dźwiękowa, choć imponująca jako demonstracja, w mojej ocenie nie ma jeszcze wystarczającej jakości bez dodatkowej obróbki. To wszystko składa się na obraz technologii, która imponuje, ale produktu, który w obecnej formie bardziej służy zabawie i memom niż profesjonalnej pracy twórcy. Funkcja Cameo jest fascynująca, bo faktycznie czuć nowy rodzaj komunikacji. W materiałach demo widać wieloosobowe sceny z naturalną mimiką i synchronizacją głosu, a nawet cameo zwierzaków. Jednocześnie to wrota do całego pakietu problemów. Presji na udostępnij swoją twarz i głos, pokusy nadużyć, żartów na granicy regulaminu i zwykłych wpadek i błędów w generowanych przez model filmach. OpenAI broni tożsamości wielostopniowym onboardingiem, uprawnieniami, preferencjami i możliwością usuwania, ale to wciąż medium społecznościowe z generatywną twarzą. Dla wielu marek i twórców będzie to środowisko zbyt zamknięte i ograniczone, aby dało się na nim oprzeć poważniejsze produkcje. Najbardziej obiecująco wygląda szybkie testowanie koncepcji w Sora dwa, choreografii, ruchu kamery, ogólnego klimatu filmu. Tu znak wodny nie przeszkadza, a czas od pięciu do dziesięciu minut na generację można przeżyć, bo celem jest kierunkowa decyzja, a nie efekt końcowy. Drugi obszar to tworzenie filmów w obrębie Sory, remiksy trendów, dialogi cameo, krótkie fabuły. Jeśli twoja publiczność tam jest, to narzędzie ma potencjał. Jeśli. Trzeci obszar to R and D.
Folks keep saying you can't ride a horse that's riding a horse.
Sprawdzanie, jak model zachowuje się przy specyficznych ruchach i sytuacjach, których inne generatory nie potrafią.
Nobody told these two. Steadiest pair I've ever had under me.
Tu Sora dwa potrafi zaskoczyć pozytywnie. Nie szedłbym natomiast w produkcję reklamową poza ekosystemem Sory.
dopóki znak wodny jest obowiązkowy. Nie szedłbym też w długie formy. Przy takim czasie generacji szybka iteracja jest trudna i byłbym ostrożny z Cameo w pracy komercyjnej, dopóki nie ma absolutnej jasności, jeśli chodzi o prywatność, sposoby odwołań i tym podobne. Nasz wizerunek i głos to coś, nad czym warto mieć pełną kontrolę. Po tym, co zobaczyłem, moim zdaniem Google Veo trzy wciąż ma przewagę w praktyczności wykorzystania i dostępności dla twórców. Nie ma sensu porównywać tylko próbek najlepszych scen, liczy się powtarzalność, kontrola i integracja z naszym sposobem pracy. Sora dwa jest ciekawym pokazem kierunku, ale póki co służy bardziej do zabawy niż praktycznego wykorzystania. Jeśli OpenAI dowiezie A P I, wyłączy znak wodny poza aplikacją i przyspieszy iterację, układ sił może się zmienić. Na dziś lider użyteczności to Veo trzy, a Sora dwa jest liderem, jeśli chodzi o efekt wow w fizyce i Cameo. Ale jak mówią Anglicy, dowód jest w jedzeniu puddingu, więc poczekajmy na otwarcie dostępu i zobaczymy, co uda się wycisnąć z Sora dwa w realnych projektach. Daj znać w komentarzu, czy widzisz tutaj inny kierunek i co sądzisz o funkcji Cameo. A jeśli nie znasz jeszcze Veo trzy, to zobacz, co potrafi, klikając na link, który znajduje się teraz na ekranie. Ja mam na imię Przemek, pozdrawiam, cześć.